Cześć, dzisiaj mam jeden problem, chciałbym prosić tutaj o małą podpowiedź. Jak już pokazywałem na jednym filmie, jest problem z tylnymi, z tylną wycieraczką, która nie chodzi. No może włączę przycisk i wam pokażę. Blokuje się. Bardzo wolno idzie. No chyba że ją sobie tak wezmę i ją wspomogę. No to wtedy się kręci, prawda? Prawdopodobnie albo silniczek jest już do wymiany, bo jest zużyty, chociaż jak widać chodzi, albo po prostu jest nienaoliwiony. Próbowałem tutaj rozebrać, z tej strony naoliwić, ale tu jest tylko taki grot, na który tam nic nie działa. Natomiast w środku, to już wam pokażę, tylko na początku wyłączę to. Tutaj już troszeczkę się dobrałem, zdjąłem tę osłonę i jest rzeczywiście ten silniczek, ale no nie wiem, jak za bardzo się do niego dobrać. On, na co on jest po prostu tutaj? Chcę go odkręcić, prawda? Bo prawdopodobnie, o, tutaj, tam po lewej, te ciemne, to jest ten silniczek. Tam prawdopodobnie trzeba to naoliwić, prawda? Ale no nie wiem, jak to odkręcić zupełnie, bo tutaj nie ma żadnych śrub zupełnie nigdzie. Czym się trzyma ten yy, cały mechanizm? O co? Gdzie to odkręcać? Jak to w ogóle śrub żadnych nie ma. Prawda? No, będę wdzięczny za podpowiedzi. Jeśli mi powiecie, jak tam się dostać głębiej, bo nie mam pojęcia. Tu jest taka jakby taka jedna śruba tylko. Ta okrągła tutaj. I ona jest prawdopodobnie na płaski śrubokręt, ale to nadal nie jest sposób, żeby to odkręcić. Jeszcze jedna śrubka jakaś taka tutaj jest. Od takiego tutaj silniczka, ale to raczej moim zdaniem nie to. Jest problem tylko tamten grot. Tam po prostu się coś przycina, a nie tutaj. No, mile widziane podpowiedzi, to się za to zabiorę. I to bym zrobił. Ewentualnie dokupię drugi, wymienić go trzeba by było. No, mile widziane tutaj podpowiedzi. Ktoś, kto już to robił.